Wiem, jak jest. Też kiedyś byłem na odwyku. Ta smutna historia walki o wolność ciała i duszy. Smutniejszej bowiem historii nie zdarzył los. Musiałem zerwać toksyczną relację z moimi naołowianymi żołnierzykami. Gdy skończyłem 4 latka, świat obiegła druzgocząca wiadomość, że ołów jest szkodliwy dla zdrowia. Złamało to serca tysiącom dzieci. Ja również musiałem rozstać się z moimi jedynymi przyjaciółmi. Seba, Gonzo, Major, jednoręki bandyta. Nie byłem w stanie ich tak po prostu wyrzucić, więc babcia dała mnie na odwyk, bo akurat spędzałem wakacje u dziadków. Więc wiem, dziewczyno, co czujesz. Wiem, co się dzieje teraz w twojej głowie. Seba, Gonzo, Major i jednoręki bandyta z krzykiem, okropnym krzykiem próbują się stamtąd wydostać. Sebcio. Sebka lubiłem najbardziej. Major zawsze pomagał mi zasypiać, a jak mi słabo poszło w przedszkolu, jednoręki bandyta przychodził jako pierwszy. <laughs> Nie. Nie. Nie myślałem o nich 19 lat. Wciąż widzę ich pełne wyrzutu ołowiane twarze. Tęsknię za nimi, Sandra. Cholernie tęsknię. A teraz pływają z rybkami.
Utopiłeś ich?
Co? Nie. Tata przerobił ich na ciężarki do wędki.